No a więc witam szanownych Państwa, witam już w piątym odcinku Archeologii Leżajskiej Okolic. W dzisiejszym odcinku zajmę się wczesnym średniowieczem. A i chciałem jeszcze nadmienić, że tak jak w poprzednich odcinkach, zdjęcia nie pochodzą z terenu z powiatu leżajskiego, ale odpowiadają podobnym ob- obiektom z tych samych kultur. Przyjmuje się, że pojawiające się w piątym wieku nowe ugrupowanie kulturowe to ludność wczesnosłowiańska. Przybyła tu ze wschodu. Pozostałości i osady z tego najstarszego horyzontu zbadano w Grodzisku Dolnym, stanowisko trzecie. Odkryto tam cztery obiekty mieszkalne, owalną półziemiankę z piecem w części centralnej oraz trzy półziemianki czworokątne z piecami w jednym z narożników. Ściany były wykonane z drewna metodą sumikowo-łątkową i zapewne oblepione gliną. Dach był kryty trzciną lub słomą. Taki typ chaty jest jednym z podstawowych wyznaczników kultury wczesnosłowiańskiej w całej Europie. Charakterystyczna jest także ceramika, ograniczona w zasadzie do jednego rodzaju naczyń, tak zwanego garnka typu praskiego, niezdobionego, wykonywanego tradycyjną techniką lepienia ręcznego. Interesującymi zabytkami są, z osady są tak zwane chlebki lepione z gliny, związane często ze sferą wierzeń. Ogółem na osadzie w Grodzisku znaleziono ich aż sto trzydzieści jeden. Stanowisko to należy niewątpliwie do najciekawszych osad najstarszej fazy wczesnego średniowiecza w Polsce. Niestety nie potrafimy dziś wskazać z regionu leżajskiego materiałów od ósmego do dziewiątego wieku, a więc takich, które można by uznać za kontynuację najstarszego osadnictwa słowiańskiego z Grodziska Dolnego. Nie można jednak wykluczyć ich obecności, która wedle wszelkiego prawdopodobieństwa powinna mieć tu miejsce. O obecności osadnictwa nad środkowym Sanem można mówić z pewnością co do od dziesiątego do trzynastego wieku. Z tego czasu pochodzi na przykład osada w niedalekim Krzeszowie oraz być może gród w Grodzisku Dolnym. Wykorzystywał on z natury obronne miejsce na jednej z wysokich cypli nad niewielkim ciekiem w południowej części wsi. Z trzech stron otoczony był naturalnym jarem, a z czwartej kilkoma śladami obwałowań, do niedawna jeszcze dobrze czytelnymi w terenie. Znaleziono tam ceramikę zdobioną ornamentem falistym, typowym dla wczesnego średniowiecza. Z Sarzyny, stanowisko piąte, znany jest inny obiekt podobnego typu. Jest to tak zwany kopiec z Bujenka, uważany za grodzisko stożkowate.
Kilka kolejnych stanowisk można datować na wczesne średniowiecze. Są to najprawdopodobniej osady otwarte, rozpoznane jednak tylko powierzchniowo, na przykład Chałupki Drewniańskie, stanowisko drugie i piąte, Starzyna stanowisko pierwsze, trzecie, czwarte, dziewiętnaste i inne. Więcej stanowisk można identyfikować ogólnie ze średniowieczem. Brak szerszych badań nie pozwala na wyciągnięcie wniosków natury historycznej. Uważa się jednak, że szersza kolonizacja ziem nad środkowym Sanem miała miejsce dopiero za czasów Kazimierza Wielkiego. Stosunkowo niewielka liczba stanowisk ze starszych faz wczesnego średniowiecza zdaje się to potwierdzać. Rodzi się więc pilna potrzeba powiązania badań archeologicznych ze studiami historycznymi, bazującymi na analizie źródeł pisanych. Wyjaśnienia wymaga na przykład kwestia Zamku Leżajskiego. A więc to na tyle w dzisiejszym odcinku. W następnej zajmiemy się późnym średniowieczem i nowożytnością.